To się nie nadaje, bo to jest 18+.
Pierdolę to. Dobra, dawaj tak gówno, kurwa. Jezu, ale czemu ja tego wcześniej nagrywałem? Mogę się powiedzieć, kurwa, czemu takie szmaty ze sobą nosisz? Co ty ze sobą nosisz? Worek ziemniaków! Ty się dobrze czujesz? Nosi, kurwa, przez dżunglę worek ziemniaków.
<laughs> Dobra, chodź. Zimno mi.
Czekaj! <laughs> Rozbijam te śmieci, które mi dałeś.
Ej! Bo jest pewien problem.
Ja! Zwłoki! Jedzenie! Pożywienie.
Ty, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
O kur... Madman! Aaaa!
Ale nie bij mnie, tylko go! Wiesz, że my się możemy bić, pajacu?
Aaaa! O, fajnie. Ha!
A, bo ja mam stres. Ja się, czekaj, stresuję się.
<laughs> Stoi, patrzę, go kładam, czekaj, stresuję się.
O, sok pomarańczowy. No nie bij mnie, proszę cię.
Umrzesz!
Czekaj, naprawiam to.
Czekaj, bo mi się siekiera zepsuła.
Watcher, this is Volunteer, come in.
Naprawiłem!
I repeat, Watcher, this is Volunteer. I've repaired the station. Do you read me? What the hell?
Kurwa, ale słuchawki.
Station's gone. What's the answer?
Słyszysz ten dźwięk? Ale to boli w uszy.
Wires coming out of the
<laughs> No to brzmi, jak chcesz, to nie powiem.
transmitter must be.
To brzmi, jakbym zalał słuchawki wodą.
So I should reconnect it.
Dobra, chodź aktywować transmitter, bo nie wytrzymam. Aha! Nie, no bo nie wiesz, gdzie jest ten transmitter.
Oślepiające światło.
Ja się poświęcę tytuł. Ty, odrespiły się hantelki!
O kurwa, zbieramy. Wszystko się zespiło.
Weź tu wszystko jeszcze zlutuj jeszcze raz. O, czekolada, to ja wezmę.
Lalka.
No, te śmieci z półek to ty weź.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Spoko, znaj moją łaskę. O,
Zostawiłeś tu nawet Barleya.
Daj, bo jakieś owoce to ja wezmę, a resztę weź ty.
<laughs> Dzięki, kurwa, darmowe śmieci.
O, ciasteczka! To wezmę ja.
Gnoju.
Ała! To nie to daj!
Ty! Ej, jak masz jakieś bronie, których nie używasz, to daj, bo oni są masakrycznie dużo warte tych składników.
Wszystkie zostawiałem.
No to zbieraj, taka jedna broń jest nawet po 30 warta. Może być.
Odsuń się, muszę aktywować transmitter!
Poczekaj, rozbieram śmieci.
Copy that, I read you.
Czy mam jakąś mapę? O, mam mapę!
No WoW teraz odkryłeś?
Wiedziałem o tym.
Yeah. I've been meaning to ask you about the creature on the elevator. When the doors were open, I saw Something blindingly bright behind them.
Czekaj, bo muszę coś zjeść.
I stepped forward, and a few seconds later, I was on the surface. What happened?
I've heard from my colleagues that the first time people come to the island, they experience a kind of acclimation. In rare cases, it causes hallucinations and gaps in the memory. Obviously, they're rough around.
Boże, ty głos z tego radia, nie chcę tu być, idziemy stąd.
Słyszysz to?
You need to rest. Your next mission will take you someplace where you can do just that.
Ej!
Co?
Chodź tu!
Next mission will enhance your chances.
Popatrz do tego!
HD is a dangerous place, as you know.
<laughs> Kiedyś cię zapierdolę.
Even on this island, some places are relatively safe.
Może nawet teraz, co na to?
Other places is only head over and, well, introduce yourself.
Hajdzia!
Let you in if you have a certain token.
Czekaj, bo tu są jakieś researche, czekaj. Aha, dobra.
Hija! Czekaj, hija!
The train.
To są cztery researche.
Ej, ile się kopniaka w locie zrobi tego gówno.
Back when it was operational.
Hija!
Dobra, <laughs> chodź tu, jest, proszę cię.
Hija!
So where do I find this token?
At the Spark train station. It's in Sector C7. Go get it.
Czekaj, gdzie mamy iść? Dobra, Oasis, do Oazy musimy iść, wiesz?
Kłamałeś mnie, nie możemy się bić.
Find the Spark Train Station in Sector C. C3, czekaj. C7, C7, C7 jest tutaj.
Muszę zjeść.
Kuźwa mać, daleko!
Muszę zjeść, poczekaj.
Pompa! Woda!
Muszę zjeść. Bo majonez mi się skończył. To jest tylko lubrykant.
Czekaj, to jest w ogóle zdrowe?
Ja sobie do butelek to napełniam, wiem jak ty.
Było. Już sam stąd szedł na naszym miejscu.
Czemu? Butelki. Masz butelki?
Nie.
Mam, to jest brudna woda. To z czego się dostaje.
No, to dobrze, że nie piłem.
Ale może można ją przygotować, czekaj. Tak, można przygotować.
<laughs> Gotujemy z indyczkiem.
Ale ty nic nie rozumiesz, jej tu można w nieskończoność farmić, bo się butelki za darmo dostaje.
Ja wiem, właśnie też to robię. Ale wystarczy mi trzy, nie róbmy tego.
Czekaj, ale... Z wody i herbaty zrobię herbatę. <laughs> Jak to brzmi.
Ja sobie zrobię simple breakfast.
Dobra, zrobię jeszcze jedną, czekaj.
Też herbatę zrobię.
Gotowanie z boniaczem.
<laughs> Gotuj z indyczkiem. Indyczka.
Czekaj, bo ja mam tego grout tyle, że mogę masę tych śniadań porobić, poczekaj.
<laughs>
Woda, woda, woda. Woda, woda, woda.
A gdzie tu jest mój pasek expa w sumie?
Dobra, porobiłem wszystko.
Gdzie jest tu pasek expa?
Marchewki!
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Kurwa, głupi taki.
No marchewki mam!
Który masz poziom tak ciekawości?
Trzeci.
No ja też.
Ej, marchewki!
Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj.
<laughs> No kuźwa.
Mogę coś zrobić? Poczekaj.
A ty to nagrywasz?
No, ej, masz jakieś owoce, to mógłbym zrobić z marchewek i owoców obiad.
Chodź już, nie mam.
Ty, albo więcej warzyw, to mogę zrobić zwykły obiad.
Chodź, mamy daleko, a ja już powoli tracę siły.
<laughs> Ty dziwię się. Poczekaj, muszę zjeść śniadanie. Poczekaj. O, mam. To zjadłem czy wrzuciłem? O, jeszcze napić się muszę. A ten już pobiegł sobie gdzieś.
Ej ty, patrz jaka sztywna lina!
Okej. Nie wiem jak ty, ale to wszystko co tam robiłem, to wsunąłem na raz.
<laughs> Ej, ale popatrz.
To marchewkę też.
Czekaj, to ja też sobie coś wsunę, bo w sumie jestem głodny.
O kurde, ej! Weź trochę odsuń. Bo ta anomalia tu jest obok ciebie.
Wiem, ale popatrz. Patrz jaka ta lina jest sztywna, bije w to, a to nie, nawet się nie ruszy.
Bo to nie jest lina, tylko taki metalowy pręt. Wiesz?
Totalnie.
Na takim metalowym pręcie go powiesili.
Chodź. Ciekawe, czy są też wzmacniane kombinezony, znaczy te... Wiesz, o co mi chodzi.
Pancerze wspomagane.
No.
By się z Falloutem pojebało znowu. W sensie, no tak <laughs> wygląda jak Fallout 76, taki na sterydach.
No. Mi się podoba trochę bardziej, mówiąc szczerze.
Okej.
Znaczy, nie, a ci?
No mi się, ja za mało na razie to gram, żeby oceniać.
Znaczy, póki co wrażenie fajne.
Ej, spójrz w lewy górny róg. Tam jest reklama K-Dropa. <laughs>
Ej, ty, a ty masz jakby taki ogranicznik na speedzie? Znaczy na staminie, czy nie? Możesz pełne kółko mieć, czy nie?
Jaki ogranicznik?
Pełne kółko w tym kółku w prawym dolnym rogu. Możesz mieć pełne, co nie?
W jakim kółku?
Jest takie kółko staminy.
A, no, to co?
To, bo ja chyba mogę... A, ja szybciej biegam od ciebie chyba.
No, pierdolisz.
<laughs> Ja zapierdalam. Jak jakiś żółw.
Może dlatego, że ja se spaceruję, a ty kurwa biegniesz ze sprintem.
<laughs> Nie, ale mógłbym jakiegoś perka.
Jestem szybszy, patrz.
Może dlatego, że mniej ważysz.
<laughs> To ja już ze sobą wszystkie graty, nie żeby coś.
Czekaj, bo tu jest jakaś stacja. Chodź, wejdziemy do niej, bo wygląda solidnie.
Pierdolę stację, biegnę do punktu. Rej 2. No zgaś to światło.
O.
Ło, grzyby!
No nie wierzę!
Grzyby!
Trafiliśmy w dobre miejsce.
Grzyby! Pa! Ile to tego jest? Łopatą można je kopać!
<laughs> Wydaje mi się, że to była mała plantacja kiedyś.
Poczekaj. Więcej grzybów, nudle! Nudle. Czekaj chwilę, biorę łopatę i kopię to gówno. A nie, to jest końcówka do łopaty, nieważne. A nie łopata.
Idiota.
Ja pierdolę lagi. Ej, toolbox. O, puste. Wszystko zajebał.
<laughs> Faktycznie. Chodź.
Rolnik wszystko zajebał.
Spokojnie, wszędzie wszystko zajebałem, nie bój się.
Jezus, ale mi tego laguje w nocy. <laughs> Nie wiem czemu. Dzikie ziemniaki.
Nie.
Znowu.
Chodź, bo tu jest coś dalej. Chodź, przeczekamy tutaj tą noc, skoro ci tak kuźwa. Chyba nie chcę tu spać.
Czemu?
Nie, no nie wiem.
O, powiesił się ktoś. I znowu ktoś się powiesił. Ja! Dom wisielców. Już, ale to jest wielki.
A ja mam trochę broni dla ciebie z zepsutych. Znaczy nie zepsutych, ale z ten, słabych.
No to przynieś, ale patrz w ogóle tu na górze, ile tu rzeczy jest. Ty!
Mam dla ciebie
Ej, mamy zmielarkę do kawy i możemy teraz mielić kawę.
O nie, tu jest brudna woda, nie chcę pić.
Ej, chodź tu na górze, mam picie dla ciebie. Ja się kąpię, czekaj. Można się wykąpać!
Czekaj, bo ja tu... Gratuluję.
Jakiś efekt brudu mi zszedł. Dirtness mi zszedło.
Serio? Można się wykąpać?
No patrz.
Czekaj, bo tu... Ty tu tyle rzeczy zostawiłeś na tym pierwszym piętrze.
Ale chodź tu, zobacz.
Tyle lutu. Ja tego nie mogę zmarnować. Nie wiem jak twoje serce, ale ja moje płacze.
No, za chwilę, ale chodź tu się umyj, bo będziesz śmierdział, chodź.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Ej, bo coś będę mógł podnieść, czekaj chwilę.
Dobra, nie rób takich rzeczy.
Poczekaj. A nie!
Ej, bo ty mi strach.
Ty! Czysta woda ze zlewu!
O, chodź! Myślałem, że to ty, draniu! No wejdź, daj mi wejść! No zabije mnie zaraz!
Zabij go, zabij! Ale ja nie mam broni, nic nie mogę zrobić, mogę kopać. Kop, kopniak, kopniak.
Czemu nie masz broni?
No bo się zepsuła.
To dam ci nową, ale chodź, musimy się ukryć gdzieś. Dobrze, będę cicho. Przepraszam.
Wow, mam brudne ubrania przy sobie.
Nie lubię takich miejsc.
Czemu? Fajnie jest przytulnie.
Nie. Masz coś do leczenia się, bo mi się już skończyły wszystkie rzeczy.
Chyba nie.
Mam tylko picie. I ziemniaka. Chcesz ziemniaka?
Nie, ale właśnie znalazłem broń.
Palną?
No.
A masz amunicję?
Nie. Dobra, czekaj, masz, dam ci rzeczy. Masz tu jakąś brońkę. Masz też taką brońkę, taką brońkę.
Pałka. Pałka. Pałka.
Dobra, to sobie ja założę.
Ten młotek jest prawie rozwalony, tego przerobię. Czyli 180, 150, 120.
Ja ci tutaj też broń do przerobienia, nie wszystko masz tu.
Ile ty tego masz?
<laughs> Sporo. A to jeszcze nie wszystko. <laughs> Bardziej.
Ja te pałki poprzerabiam, te takie rurki, bo one są za słabe. Jezus. Czemu ty nawet zgniłe jabłka wyrzucasz?
To dopiero dobry.
Wiesz, że się nie da przerobić, co nie? Co ja mam z tym zrobić? Co ty? W ogóle czemu to są jakieś dzbanki, jakieś kurwa siedzenia do rowerów, no, pomarańcze, ogórki. Jakieś wazony mogę słomność, kurde. Kurwa. Palnik, kurde. Kable do obcinania tego <laughs> po golarkę. Co jest to u mnie tak? Najbardziej potrzebny pakiet na apokalipsę. Ej, ale ty miałeś leczenie, czemu mnie wyrzuciłeś?
Nie miałem.
Miałeś ogórki do leczenia. <laughs> Ale leczą, nie wiem czy wiesz.
Ej, bo coś pukało.
Ja teraz recykluję te wszystkie twoje useless itemy, które mi rzuciłeś.
Ej, ale coś pukało.
Pierdolimy to. Wolę zjeść ogórka i pomarańcza, zamiast się tym przejmować.
Ej, możemy stąd iść, nie lubię takich miejsc, ale serio nie lubię.
Ej, czy ja naprawię ten młotek chyba, wiesz? No. Dobra. Naprawię sobie ten młotek.
Możesz naprawić mojego Sabera możesz naprawić.
Nie mam surowców już.
A patrz, co mam.
Ale gnat.
Mam 2 ammo.
To zużyjmy jednak jakieś potwory, to na razie zawsze oszczędź.
Podziękuję z używania.
Co to jest?
Bo nie mówiłem ci coś o takich rzeczach. Dobra, chodźmy, chodź, bo nie chcę być w tym miejscu.
Czekaj, co to jest? Coś tu słyszałem na zewnątrz.
Chodź po questa idziemy.
Ale w chuj ciemno. Lepiej zgaś latarkę. Tylko jak w środku jesteśmy, to zapalaj.
Pieniążek.
Radio.
My tu byliśmy, wydaje nie. Wydaje mi się, że zajęte.
<laughs> Ale bąbel.
A pani postać nie walnął.
Bąbel. <laughs> Bąbel.
No i tu.
O! Rura. Rura, rura. I lodówka! Z większą ilością zepsutych jabłek.
<laughs> To nie miałem.
<laughs> Ty wiesz, ile tych zepsutych jabłek mam?
Kuźwa mać!
13.
Było straszne. Chodź tu.
<laughs> Przeciukałem go.
Wiesz co, nie mam już ammo.
Zastrzeliłeś go?
Nie.
Ja pierdolę, debil.
Dobra, czekaj, muszę się uleczyć.
Po co marnowałeś amunicję?
Bo prawie bym umarł.
Wow! Oposy! Ale nie da się ich zabić. Ty patrz, oposy. Chodź tutaj, patrz. Nie da się, no mówiłem ci.
Chodź już tam, proszę cię.
Jezus, ale lagi, ja pierdzielę, nie wiem, czemu taki mam. O! Co to jest, tornado?
Nie wchodź w to.
A ja spróbuję, może mnie wystrzeli w kosmos. Ej, bo coś się chyba goni. A nie, wydawało mi się. Nie, to mnie goni! Aaaa! Pła! I płonący Ignite Man! Człowiek pochodnia! A nie, to było zapałkę. Myślałem, że to człowiek pochodnia. Ja pierdolę.
Ej, ale ja naprawdę zaraz umrę od dwóch hitów.
No biję go, ale lagi mam straszne.
Ale nie pikoskopa.
Kolejny. Ale gówniarz nie wyrzucił swojej broni.
Chodź, poszukamy tutaj medów.
No w zasadzie siada i psycha mojej postaci, czekaj, muszę się napić.
Wydaje mi się, że
<laughs> Bo jak to brzmi, siada mi psycha, muszę się napić. Czekaj, muszę zmienić jeszcze ustawienia graficzne, bo to wkurza, to lagi.
coś tu jest. Coś jest, boję się. Znaczy nie, że się boję, ale potrzebuję pomocy, bo podumieram. Chodź tu na dół, bo nie chcę tam iść.
Czekaj, ustawienia graficzne zmieniam.
<clears throat> Aż gra mi się zlagowała z wrażenia. Tak niski ustawiłem. Na medium musiałem zejść. Dobra. <clears throat> Ale gówno teraz wygląda tego, ja pierdzielę. Dalej laguje. Co jest? To chyba nie wina tego mojego komputera. Chyba jednak. To chyba jest nie tak coś z serwerem.
Pewnie coś z serwerem. O nie, to ta słynna grupa hakerska.
<laughs> Ten, cheater, gang cheater back. Halo, jesteś tam?
Ty, faktycznie ogórek leczy.
Mówiłem ci. O Teraz ta gra wygląda jak Fortnite bez kitu.
Tu coś jest.
Ej, wiesz, co jest najgorsze? Teraz to wygląda dla mnie straszne, bo wszystko jest takie płaskie, nie?
Pomóż.
Takie jak tego. Grałeś kiedyś w Tapsa?
No.
To tak właśnie wszystko wygląda u mnie. O czekaj, levele dostałem.
Watcher, I have the token.
Proceed to Oasis. Then the token, the merchant. Camp itself is to the north, Sector C6.
Po co dajesz mi to zgniłe jabłko?
<laughs>
Chociaż to nie
O, ej, mogę mieć skilla, że 10% wszystko jest tańsze w sklepie dla mnie.
No to bierz ekstra.
Albo to jest, że mam cichsze ruchy, nie wiem.
O, kolejna broń.
Słabo.
Chcesz jedną? Chcesz broń jedną?
<gasps> Ale kozak!
Chcesz tą broń?
Ej, którą?
No, to mam dwie bronie.
A którą?
Masz.
O. Spoko. O.
<laughs> Ja mam dwa.
Bez ammo. <laughs> Widać, jak się dzielisz z teammate'em. Wow. O, iu!
Gdzie ty jesteś?
Obrzydliwe. Słyszysz ten dźwięk? A tu coś jest. Czekaj. Dostaję w mordę, ale lutuję, czekaj.
Hej.
Dobra. Nie podchodź tam, bo tam jakaś zaraza bije.
Co to było?
<laughs> Madman.
Z tego, że to dla mnie nie jest już straszne, bo u mnie wszystko wygląda jak w Fortnite albo jakiś Polybridge.
A u mnie nie, bo mam wszystko na epika.
No właśnie, ja wszystko na low.
Chodź i wracamy, idziemy tam szybko. Ja nie chcę być taki
Ej, stój!
Madman.
Jezus.
Ej, ty za coś sposób na szybkie T, po prostu wciskaj E.
Okej.
Bo mi klap się zaraz zniszczy, czekam, muszę znaleźć zastępcze. Ej, możesz mi naprawić broń jedną?
A ile kosztuje naprawa?
Nie tą, nie tą, tą.
Patyk będzie naprawić? No dobra.
Czekaj, dam ci nawet jeszcze trochę tych jakichś. O, Tomasz. O, Tomasz, Tomasz. Tomasz. Czekaj, jest tu jakaś ten śmieci? O, jest. O, wszystko. Trzymaj. <laughs>
Coś jeszcze?
Tak. O, herbaty ci już nie dam, ale masz na przykład coś takiego.
Myślałem, że znowu mi rzuciłeś te jabłka. <laughs> Masz jakieś?
Nie. Niestety się skończyły.
Ja pierdolę.
Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj, bo te śmieci muszę teraz poprzerwać wszystkie.
Czekaj, bo ja jeszcze muszę sobie czegoś napić. Apple juice może być i lemoniada.
Dobra. Ten saver mam ci naprawić, tak?
Czy ja sobie zasejwuję grę? Dobra.
Nie, mam za mało, mam 100, a jest potrzebne 212, żeby naprawić ten saber.
Ej, przeszliśmy już Aha. Dobra, to chodź, szukamy więcej. Teraz przyszłem w tryb prawdziwego lutowania.
Nie, niestety chyba tego złomu nie zrobię z świecących roślinek. Ale mogę spróbować zawsze.
Chodź, pójdziemy tu, bo tu będzie też złom. No, wiedziałem, że musi tu coś być. O, idealnie.
Kurde, to wygląda, jakby tu coś było.
To jakiś wielki pająk tam jest, patrz.
Nie ma.
No jak to nie?
Nie jest tam jakaś struktura.
Kurwa, portal do Constant. Baza wojskowa.
Nie bijemy ich. Przyjaźnie jesteśmy nastawieni.
To jest portal do Constant, ja ci to mówię.
Tędy.
On sprzedaje alkohol i budziki. <laughs>
Gdzie ty poszłeś?
No nie wiem, ja się z nimi klepię.
No chodź tu, przestań żartować.
Czy ja spróbuję jakiegoś innego zabić od tyłu. A z każdym z nich można się handlować w ogóle.
Nie też. Aha, co sprzedają? O, ten Gina.
Ale tu nie można bić, ja
Ale dobra, zostaw skrapa, zostaw skrapa.
chciałem typa zabić, ale się okazało, że nie można tu bić.
No tak, nic nie ogarnąłeś. Czekaj, bo mam perka do wydania. Życie już. Dobra, więcej życia. Wiesz co, chyba też pójdę w te treszowanie, albo nie, dobra, nie.
Po co?
Pójdę w cichego. O, czekaj, ninja!
Ja tego ninja chciałem iść, ale tego. Ale mi zabroniłeś. Ja mam teraz...
Co to znaczy wolfa?
Jakbyś miał takie noże do rzucania, co nie, takie kunai, to mi je daj.
Mhm. Czemu?
Bo ja sobie kupiłem skilla, że ja mogę nimi rzucać i później zbierać, a normalnie to tobie będą się niszczyły po jednym rzucie.
A ja poszłem w ninja, więc okej. Więc i tak mogę. Bo nie miałem innej sensu.
Więc tak możesz co?
No mogę i tak brać, bo mam ninja.
Ale ten ninja robi ci tego, że masz cichsze ruchy, Deklu.
Mogę rzucić dwa razy.
Tylko dwa?
Znaczy, że mogę użyć jej później jeszcze. Chodź tu, gdzie jest?
Nie wiem, ja mam Kunai Master, coś takiego. I to jest napisane, że mogę zbierać tego itemy takie do rzucania po rzucie nimi.
O, idziesz tu czy nie?
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś, ja w jakiejś piwnicy jestem.
Tu gdzie jest O, kuźwa!
A while back, this weird place tried to con me.
O Jezus!
Name starts with an M, I think, but I'm too sharp for that sort of thing.
Ja musiał nóż. Ładnie jest. O, a broń do broni. A nie, co z malowidłem coś takiego. O, więcej damage'a. Można dodatkowy damage na stałe kupić.
Nie jest na stałe.
On jest na stałe.
Co?
On jest na stałe.
On jest na walkę.
Tak, totalnie.
No, możemy nie sprzedawać itemy w ogóle. Sprzedajemy coś?
To.
Jo pierdziele, ej, ten palnik jest wart 80.
Jaki palnik?
Ej, no ten taki, co mi dajesz, jeszcze się rzuciłeś. Ej, to się da...
Jakieś cztery takie palniki.
Ej, dużo bardziej Ja pierdziele, jesteśmy debilami.
Jak się sprzedaje?
Ej, ale my jesteśmy debilami, wiesz czemu?
Dobra, ale jak się sprzedaje?
No tutaj sell klikasz. Wiesz, czemu jesteśmy debilami? Bo itemy można sprzedawać z 10 razy drożej, niż je się rozbiera.
Ale tu nie ma sell. A jest sell.
Wiesz? Itemy można sprzedawać 10 razy drożej, niż się je rozbiera.
Aha, właśnie widzę.
Ja to sprzedaję to wszystko.
O mój kuźwa Boże, faktycznie.
Ja ale jesteśmy debilami XD.
Bronie w ogóle tu są warte trochę też.
Ja sprzedaję twoją katanę, bo strasznie dużo warta. Jabłka sprzedaję.
Ile? Ile jest warta?
200. Takie jedno jabłko jest warte 4. Sprzedaję.
Serio?
No ja wszystko sprzedaję tutaj, jak leci.
Mam 150 skrapu. Dobra, zostawię sobie to na razie. Muszę więcej polutować.
Ja sprzedaję wszystko, jak leci. Nie wiem jak ty.
Czekaj, ja mogę kupić u na przykład tą broń, ile? 300.
Wiesz, ile mam kasy?
Wandalu tu jest. Ile?
1500.